Siemanko widzowie, z tej strony Piotr, a ja witam was w kolejnym odcinku z gry Rayman Legends. W tym odcinku robimy drugą część czwartego świata. Czyli przechodzimy po prostu wszystkie te levele, łącznie z tym. Oczywiście bez najazdów, najazdy, tak jak już mówiłem w kilku odcinkach, zostawiamy sobie na osobny odcinek. Tak więc co, zapatrzcie sobie herbatkę i zapraszam was do oglądania. Zaczynamy dzisiaj levelem na szczęście nie wymagającym pływania, więc bardzo się cieszę. Nie wiem w sumie, czy kolejny będzie wymagał pływania. W sensie nie, inaczej. Następny level nie będzie wymagał, a trzeci dzisiaj to nie wiem, czy będzie wymagał akurat. Ale szczerze mówiąc, to ja już tak nie pamiętam tych leveli. Ale chyba tak, chyba tak. Teraz mi się chyba przypomniało, że chyba jednak tak. Dobra. To teraz. Teraz muszę się oczywiście skupić, więc mniej będę mówił, wiadomo. Dobra. Nice. Powoli, powoli. To pamiętajcie, że my robimy tą serię na 100%. Właśnie Raymana znam bardzo dobrze. Tak więc no, tym razem będziecie właśnie mieli wszystko podane na tacy. W sensie wszystkie sekrety. Wszystkie sekrety, jakie tutaj mamy. Wszystko będzie ładnie, pięknie widać. Kurde, zginąłem. Chociaż nie wiem, czy tutaj akurat dałbym się powiesić. Dałbym radę się powiesić. No nie wiem. Tego szukania małaków to można się domyślić właśnie potem po help you albo nie wiem, jak jakiś przeciwnik bije, że ktoś mi jumpscare'a załadował. Jeżeli to by było VR-owe, to bym się tak zesrał normalnie. Przepraszam, bekło mi się. Oj. Jezu, ja zapomniałem tego przyciągnąć. Bo to się przyciągało. Ach, ten zapominalski ja, no kurde.
Musicie naprawdę przyznać, że muzyka klimatyczna. W sensie muzyka, soundtrack w sumie. No dobra. Drugi sekret. Tak dosłownie tutaj nie trzeba pływać. Fartnęło mi się, że ja go trafiłem. Chociaż w sumie, jeżeli zważając na to, że będzie się widziało mniej więcej jak wysoko, na jakiej prostej z kimś tam jesteś, to właśnie da się obliczyć idealny spadek. Że zbierzesz tego małaka. Tak wiem, matematyka w wakacje. Zamknij się, Piotrek, co ty gadasz w ogóle? O właśnie, przepraszam. Tak wiem. Też nie chcę słyszeć o szkole, a sam o niej gadam, więc przepraszam z góry. Nie. Co ja zrobiłem właśnie? No ja nie chcę spadnie, bo bym w sumie zginął. Teraz jumpscare. I cyk. I koniec. Tutaj jeszcze jest ten małak jeden. Teraz mamy już wszystko. I możemy iść do wyjścia. No i super. Dobra. Pierwszy level z dzisiejszego odcinka oczywiście zrobiony. Teraz będziemy robić taki trochę krótszy. Kolejny najazd. Właśnie to jest ten level, który jest właśnie mega podobny do tego, ale to pewnie wiecie, więc no dobra. Drugie dojo po prostu. Tylko inne mapy, że tak powiem. Nice. Kurde, nie tak chciałem to rozegrać. Zapomniałem, że ja nie gram Globoxem. Ja nigdy, w sensie no nigdy, dawno na dojo nie grałem Raymanem. Tak porządnie. Więc teraz się odzwyczaiłem.
No dobra, trudno, trudno się mówi tam. No właśnie o to mi chodzi, nie? To muszę zrobić tak normalnie, nie? Wtedy. Dobra, udało się, mamy ponad 400 lumów. Tak samo jak w poprzednim odcinku z Dojo. W którym robiłem Dojo, to nie był sam odcinek z Dojo. Zapomniało mi się, sorry, dobra. O kurde. Ja naprawdę jestem zmęczony, serio. Ja nie wiem, od czego to zależy, naprawdę. Dobra. Jeszcze 4. Teraz jest level zasadzka w windzie. Ja te nazwy znam na pamięć, tak szczerze, chyba. No nie. To jest kopnięcie prądem około sekundy od dotknięcia. Właśnie. Tam pod spodem chyba nic nie było. Z tego co pamiętam. Idealnie dwóch. Nice. Sorry za ten głos. Ale salto kurde zrobił chłop. Teraz z lin chyba? A jednak jeszcze nie. Ale będą z lin też zwisać. A bo to jest takie więzienie w sumie. Może. A i w sumie. Wcale bym się nie zdziwił. Jakby tak było. Okej, uff, zdążyłem. Ja na tym właśnie etapie bardzo często ginę, więc brawo dla mnie. Dobra. Teraz mamy... A, dobra, zapomniałem. Kaczka. Z tej kaczki to są zawsze dwa lumy. I jednorazowo od każdego przeciwnika tego typu. Ja sobie na kaczkę poczekam. Bo w sumie czemu nie? O, cyk. I cyk. A druga kaczka była, ale dobra. I tak by chyba już mi nie dało właśnie. O nie, jednak trzeba pływać. Jednak mi się pomyliło. No tutaj już samemu nie przepłynę. Tutaj trzeba już użyć tej osłonki. Osłonki, bo ona też może cię zabić, jak jej dotkniesz. Więc weźcie sobie to w cudzysłów. A tutaj można już normalnie przepłynąć.
Okej. No niestety jednak trzeba było trochę popływać. Nie wiem, czy w ogóle jeszcze. A jednak jeszcze, dobra. Gdzie to jest taki pół... W sumie pół pływalniczy, pół lądowy level. Można tak to nazwać. I inaczej tego nie nazwę. Bo w sumie nie wiem jak. Pierwszy raz spotykamy się z takimi rakietami. Jeszcze są naprowadzające. Przecież one gówno naprowadzają tak naprawdę. Chyba. No dobra, może jednak trochę naprowadzają, wiadomo, ale... Nie aż tak mocno, nie? Prawie się sam zabił. XD. Dobra, teraz mamy tutaj kolejny sekret. Winda. Tylko tym razem w górę. W prawo. To mi daje taki te poczucie tej windy z Willy'ego Wonki, jeżeli wiecie, o co mi chodzi. Był ten taki film Charlie Fabryka Czekolady, to tam też była taka winda, że leciała w górę, w dół, na boki, na ukos, wiadomo, wiadomo, o co chodzi, no. A jeśli nie oglądaliście, to nie wiem, to szczerze to jest taki se film. Chociaż w sumie ja go tak dużo razy kiedyś oglądałem. No, nie wiem w sumie, czy wam polecam. Polecam wam za to film Wonka, ale tak po prostu Wonka. I to jest już dobry film faktycznie. W ogóle ile tu jest przeciwników? Ej, dosłownie, tu się ich tylu spawnuje. Dobra, nice. I teraz na jetpackach. Od czego on w sumie zginął? What? Nie wiem, czy od tej piąchy, bo ta piącha normalnie daje lumy. What the... Co? Już nie będę przeklinał. Jakby co, pokażka. Aha. Aha. Czyli jednak tak. Okej. Ała. Zapomniałem. Czyli jednak tak. Ej, ale głupie to jest. Nie, nie. Nie no, normalnie od nich. Kojarzycie te shorts albo TikToki w ogóle. Nie patrz, ile masz procent, to głównie z Minecrafta, to teraz nie patrzcie, ile mam lumów. XD.
Kaczkę rzucił, kurde, idealnie. Dobra, no to jedziemy dalej. Teraz mi się przypomniało, że będzie sekwencja trochę w wodzie. Ale miał oczy, kurde. Spokojnie, proszę pana. O Jezu. Dobra. Go się teraz normalnie nie da uderzyć, bo jest pod tą osłoną. Ale możemy się do niego zbliżyć. W pewnym sensie. Ajajajajaj. No i trzeba wszystko od nowa niestety. Właśnie nie lubię tej sekwencji za bardzo. Teraz nie będę nic mówił przez chwilę, bo muszę się skupić właśnie. Okej, mamy to. Let's go. Udało się. Ale voice crack, kurde. Nie wiem, czy było słychać. Później sobie zobaczę to nagranie i zobaczę, czy było słychać. Dobra. Jezu, ja zapomniałem, że ja jeszcze nie kończę odcinka. <laughs> Jeszcze mamy trzy etapy do zrobienia. Ja pierdzielę, ja zapomniałem. Dobra, no to jedziemy w takim razie. Trzeci, ostatni etap. To już będę robił raczej tak na speedrunie. Te levele ogólnie. Tak mi się wydaje. Mamy Lewiatana. Chyba to jest Lewiatan. Nie, Lewiatan byłby większy. W sumie. Tak myślę. W ogóle jak te małaki wytrzymują tyle pod wodą? Nie wiem, nie mam pojęcia. Kurczę. Fajny checkpoint w sumie. Podoba mi się. Nie. Co ja zrobiłem? Nie, ja nie wiem. Dobra, trochę tutaj czasu spędzimy sobie. Więc to jest mój ogólnie najbardziej nielubiany level z tego świata. No nie lubię go. Okej, drugi małak.
Nawet mnie nie dogoniły. Tak więc no. Aj, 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 aj. A nie. Panie Janie, kurde. Coś pan zrobił. Na pewno nie wstał. Dawaj. Co ja zrobiłem w ogóle teraz? Ja nie wiem. Czy to już koniec? Proszę. Proszę. Nie. Super. Teraz koniec, dobra. Mamy to. Okej, czyli teraz tak, ile już to nagrywam? 17 minut. To, no tak jak w poprzednim odcinku mówiłem, to będzie taki trochę dłuższy odcinek, więc w sumie się nie dziw się. Ech. O kurde, nie, ja naprawdę dosłownie teraz wstałem. Okej. No to pora na bossa. Ta, teraz będzie boss właśnie. Kurczę, nie pamiętam, jak się w sumie nazywał ten boss już. W sensie nazwa levela tego bossa. Ej, ty autentycznie teraz nie pamiętam. W sumie. Takie same chyba. Nie, bo sprawdzałem teraz sobie ten... Czy ta piącha różni się jakośkolwiek, jak uderzy właśnie w coś? Czy się jakośkolwiek różni? Dobra. Mamy takiego lewiatana tylko w wersji robotycznej. Zaraz się przekonamy, jak się nazywał ten level, bo w sumie naprawdę jestem ciekaw. Oczywiście jak skończymy bossa. Wiadomo.
Taka Godzilla też w sumie, bo ona też miała taki... No w najnowszym filmie ona miała też taki atomowy oddech. To nie jest oddech, bo to jest robot teraz, ten boss. Ale podobny bardzo, szczerze mówiąc. Tak mi się... Takie pierwsze skojarzenie. Dobra, teraz tutaj na pewno zginiemy. Zginę. Więc no. Kurde! Okej. Na szczęście nie zginąłem. Teraz nie wiem, która z tych linek się podnosiła pierwsza. A, chyba ta, dobra. Dawaj, szybko, szybko. I mamy to. Dobra, to już po prostu, że jak ginie. Teraz sobie po nim chodzimy normalnie. Ej, ale w ogóle jak na tamte czasy. Ta gra powstała 2 lata później, jak się urodziłem. Okej. W takim razie bossa mamy zakończonego, ale mamy jeszcze jeden level. Level muzyczny. Tak więc ja teraz nie będę nic mówił, tak żeby właśnie wam nie psuć tej muzyczki. Oczywiście nie ma pojęcia, że zginę, ale co się okaże. Dobra, no to jedziemy. Chlup, chlup. Co to jest w ogóle za stworek na tej pierwszej... Na tym pierwszym planie był tam. Nie mam pojęcia. Kurde, miałem sprawdzić. Dobra, zaraz sprawdzimy jak zrobiłem ten... Dobra, już się nie odzywam, już się zamykam.
Okej, w takim razie panowie i panie, oczywiście, jakby ktoś był dziewczyną i mnie oglądał. Skończyliśmy właśnie czwarty świat. No dobra. Okej, super. Dobra, i teraz mamy już 58 nosów. Z tego przynajmniej jeden świat w Origins właśnie powstanie. Ale mamy jeszcze tutaj właśnie te levele i kurde, wszedłem, dobra. Kurde, sorry, zrobiłem spoilery. Przepraszam, przepraszam. No dobra, jakby ktoś w ogóle mnie oglądał. Fajnie by było, no kurde, co nie. No bo maksymalnie 10 wyświetleń na filmu. Ostatnio właśnie zrobiłem taki comeback, że 36 wyświetleń na tym jednym filmie, to chyba była część trzecia. W ogóle się tego nie spodziewałem, nie? To był taki boom dla mnie w głowie. Naprawdę. No więc co? Bardzo dziękuję wam za oglądanie. Był z wami Piotr i do zobaczenia w przyszłych filmikach. Cześć!